Witajcie! Dzisiaj opowiemy sobie o bardzo ważnym świętym. W momencie publikacji tego filmu obchodzi setne urodziny. Dzisiejszy film będzie poświęcony Janowi Pawłowi drugiemu. Zapraszam. Witajcie na kolejnej kryzysowej lekcji religii. Dzisiaj poświęcona ona będzie polskiemu papieżowi, Janowi Pawłowi drugiemu. Jan Paweł drugi miał mnóstwo zasług. Niestety został zapamiętany głównie z tego, że lubił kremówki i wypowiedział ważne słowa: niech zstąpi duch Twój i odnowi tę ziemię. Ja za to chciałbym krótko przybliżyć jego historię i powiedzieć, dlaczego jest tak ważnym świętym i jakie wzory moglibyśmy my od niego czerpać. Jan Paweł drugi urodził się osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Wadowicach jako Karol Wojtyła. W okresie dorastania miał niestety dość ciężko, gdyż w wieku dziewięciu lat zmarła mu matka. Kiedy miał lat dwanaście, zmarł jego starszy brat, a kiedy był na studiach, umarł jego ojciec. Na szczęście Karol Wojtyła był silnym człowiekiem. Jego rodzice pokazali mu, w kim ma pokładać nadzieję, czyli właśnie w Bogu. Dzięki temu potrafił sobie z tym wszystkim poradzić. Mimo różnych trudnych przeżyć Karol Wojtyła był dobrym uczniem oraz miał liczne zainteresowania. Już w gimnazjum zainteresował się teatrem. Lubił też chodzić po górach, pływać kajakiem i był nawet kibicem piłkarskim. Na okres, kiedy Karol Wojtyła dorastał, przypadała też niestety druga wojna światowa, która przerwała mu studia. W tym czasie musiał pójść do pracy, ale po wojnie studia dokończył. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym został księdzem, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym został biskupem. W tym czasie uczył na wielu uczelniach studentów. Jako biskup za swoje zawołanie, czyli takie hasło przewodnie, przyjął fragment modlitwy Totus Tuus, co po polsku znaczy cały Twój.
Oddawał się tymi słowami Bogu przez Maryję, jako jego sługa. Uważał, że jego życie należy do Boga i co by się w nim nie działo, jest to wolą Boga i prowadzi go do dobrego. szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku Karol Wojtyła został wybrany na papieża. Przyjął on wtedy imię Jan Paweł drugi, a jego pontyfikat, czyli jego służba jako papież, została zapamiętana z tego, że bardzo dużo pielgrzymował. Był papieżem, który odbył najwięcej pielgrzymek w historii papiestwa. Dostał nawet ksywkę papież pielgrzym. Jednak Jan Paweł drugi nie podróżował tylko dla przyjemności. Chciał on być w tych miejscach, w których dzieją się rzeczy, o których mówi. Chciał odwiedzać biedne kraje, chciał odwiedzać kraje, w których ludzie wierzą w innych bogów. Chciał też odwiedzać kraje, w których ludzie należą do innych odłamów chrześcijaństwa. W okresie jego pontyfikatu y, Kościół katolicki nie lubił się z kościołami protestanckimi, z kościołem prawosławnym. Uważał Żydów za innowierców, muzułmanów za innowierców i nie tolerował tych wszystkich ludzi. Jan Paweł drugi był papieżem łączącym ludzi i chciał to zmienić. Dążył do tego, by różne odłamy chrześcijaństwa, takie jak prawosławie, anglikanizm, luteranizm i inne, potrafiły razem się modlić, razem rozmawiać i dążyć do tego, żeby, tak jak Jezus chciał, były jednością. Papież w tym celu uczestniczył w różnych spotkaniach modlitewnych, w których mimo różnic w pojmowaniu Chrystusa i Boga, wszyscy chrześcijanie modlili się do Niego razem. Jan Paweł drugi nie poprzestawał jednak na łączeniu chrześcijan. Chciał też, aby wyznawcy różnych innych religii potrafili żyć koło siebie w pokoju, nie walczyli ze sobą i nie rywalizowali. W tym celu spotykał się z różnymi przywódcami religijnymi, religii muzułmańskich, żydowskich i innych występujących w świecie. Cały czas prowadził dialog i chciał, by ludzie zamiast walczyć, potrafili ze sobą rozmawiać i potrafili żyć w pokoju. W czasach pontyfikatu Jana Pawła drugiego na świecie panowały takie ustroje jak komunizm, kapitalizm. Wszystkie one miały swoje wady. Kapitalizm wyzyskiwał ludzi.
Stawiał bogatych ponad biednymi i wykorzystywał tych biednych ludzi. W obronie ich stawał Jan Paweł drugi, przemawiając do rządzących tego świata i pisząc różne encykliki, czyli dokumenty kościelne. Jan Paweł drugi rozmawiał również z komunistami. Jako że sam pochodził z komunistycznej Polski, rozmawiał z władzami komunistycznymi i w Polsce, i w Związku Radzieckim. Komuniści w swoich założeniach uważali, że Boga nie ma, dlatego rozmowa z nimi była bardzo trudna. Ale Jan Paweł drugi potrafił prowadzić z nimi dialog. Dzięki niemu Solidarność potrafiła wygrać z komunizmem. I żyjemy teraz w wolnym kraju. Papież Jan Paweł drugi bronił również rodzin przed tym, żeby ludzie się nie rozwodzili, nie dokonywali aborcji i żeby rodzina była ważną wartością, a nie tylko przeżytkiem. Wielu filozofów i ludzi z nauk społecznych chciało w tamtym czasie, aby dawne porządki ustąpiły ich nowym pomysłom. Papież takim ludziom się sprzeciwiał i bronił wartości rodziny. Przez to, że papież walczył o najbiedniejszych, o uciśnionych i o sprawiedliwość, nie podobało się to wielu rządzącym, którzy czerpali zyski z takich właśnie praktyk. Władze komunistyczne zaplanowały dwa zamachy na papieża. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku odbył się pierwszy zamach, gdy na placu Świętego Piotra zamachowiec Ali Agca postrzelił Jana Pawła. Jest to bardzo dobrze znany zamach, prawdopodobnie o tym słyszeliście. Drugi zamach natomiast nastąpił rok później w Fatimie, gdy papież Jan Paweł drugi chciał podziękować za ocalenie życia w pierwszym zamachu. Zamachowiec chciał dźgnąć papieża bagnetem. Na szczęście mu się to nie udało. Papież po pierwszym zamachu przeszedł bardzo ciężką operację. Przez to jego stan zdrowia stale się pogarszał. Mimo wszystko papież nie narzekał na to, że ma różne dolegliwości i cały czas sprawował swój urząd. Był on zdania, że wszystkie cierpienia są dla Jezusa. Tak jak Jezus cierpiał na krzyżu za, dla niego, tak papież mógł cierpieć ból i niedogodności dla Jezusa. Pracował dalej nad tym, by łączyć ludzi i by każdy był szanowany i każdy był ważny. Jednak po dwudziestu czterech latach od zamachu, drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku papież umarł. Opłakiwało go wtedy mnóstwo ludzi, a tłumy na placu Świętego Piotra domagały się, aby od razu został uznany za świętego.
My od tego świętego Polaka możemy się nauczyć wielu rzeczy. Myślę, że najważniejsze to to, by pamiętać, że całe nasze życie należy do Boga i nawet ciężkie sytuacje prowadzą nas do Niego. Drugą sprawą jest to, że każdy człowiek jest ważny. Nieważne, w co wierzy, nieważne jakie ma poglądy i nieważne w jakim wieku jest. Jest to spuścizna Jana Pawła drugiego i warto, żeby właśnie za to został zapamiętany, a nie za to, że lubił kremówki. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Kryzysowej Lekcji Religii. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w innym czasie.